Nagród. Jesteś dobrym kierowcą? Dołącz do Link 4.
Zaufaj matce naturze. Na różne problemy skórne wypróbuj Linomag. Jedyny lek z olejem lnianym i kwasami omega, które regenerują i chronią skórę. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tuńczyk Rio Mare w oliwie z oliwek. Różowy kolor. Apetyczny zapach. Jędrna, ale delikatna konsystencja. Doskonały smak wymaga niewiele. Rio Mare. Prawdziwy włoski smak.
Zaczęłam od sypialni dziewczynek. Było ekstra, więc zabrałam się za przejście do salonu koleżanki. Ale ładnie. A stamtąd prosto do jej domku na wsi. I do szkoły po drugiej stronie drogi. Kolory wybraliśmy jednogłośnie. Co dalej? Masz coś, co mogłabym pomalować? Beckers. Malowanie nabiera kolorów.
Plamoodporne farby Beckers Designer Color rekomendowane przez Polskie Towarzystwo Alergologiczne.
Super! Emocje w sporcie bywają różne. Czasem jest lepiej, czasem gorzej, ale to właśnie jest super. Super Betty. Jednym słowem, super.
Wracam, a tu rysa po długości.
A nic nie widać. Droga polisa.
Tania. I sam ogarnąłem.
A ja tylko doradziłem najlepszy pakiet z autokasko.
Rankomat.pl. Porównaj i kup polisę. Sam lub z pomocą agenta.
Średnio 4 lata życia spędzamy w samochodzie. Zapewnij w nim czyste powietrze, by zadbać o zdrowie swoje i swoich najbliższych. Wymień filtr kabinowy na antyalergiczny i redukujący smog Bosch Filter Plus. Bosch. Technologia bliżej nas.
Lidlowy przegląd cenowy.
Ludzie dyskutują na temat różnic cenowych w Biedronkach.
No bo czy to okej, że te same zakupy w Biedronce nad morzem kosztują inaczej niż w górach?
A ceny w sklepach Lidl równe czy nierówne?
Równe! I niziutkie ceny!
Sprawdziliśmy różne regiony Polski. Kupiliśmy 15 przykładowych produktów w 10 Lidlach i 10 Biedronkach. W różnych Biedronkach zapłaciliśmy różne kwoty. Różnice wynosiły nawet ponad 25 zł. A w każdym Lidlu ceny kupionych produktów były takie same i niższe niż w Biedronce. Szczegóły na lidl.pl/koszyk. Buongiorno! W tym tygodniu w Lidlu będzie apetycznie, słonecznie i włosko. Półki wypełni szeroka oferta ponad 100 produktów w stylu włoskim. Spróbuj dań, przekąsek, słodyczy i wielu, wielu innych. Bo to tydzień w stylu włoskim. Włoskie wędliny już od 4,99. Pomidory i sosy pomidorowe już od 2,99. A makarony już od 5,99. Dla takich smaków zakupy robię w moim Lidlu.
Każdego dnia podążasz za swoją pasją. Podejmujesz wyzwania. Ale podróż należy tylko do ciebie. To twój czas. Dla ciebie.
Dla nas. Razem. Omoda Jaecoo.
Philips Sonicare. Gdy raz spróbujesz Sonicare, już nigdy nie wrócisz do zwykłej szczoteczki. Philips Sonicare usuwa do 20 razy więcej płytki bakteryjnej niż szczoteczka manualna. Jednocześnie jest delikatna dla dziąseł. Hydrosoniczna fala Sonicare daje Ci poczucie świeżości i doczyszczenia, jakiego jeszcze nie doświadczyłeś. Feel the care. Sonicare. Skoda 4x4 to spokój i wsparcie w podróży. Odkryj swoją drogę. Cel i tak osiągniesz. Skoda 4x4. Skoda.
Partnerem rozgrywek jest marka Lotto, partner główny Ekstraklasy.